Aby przygotować nasz zielony fit koktajl, pracę rozpoczynamy od obrania awokado, które kroimy na mniejsze kawałki. Następnie wrzucamy je do blendera. W kolejnym kroku dodajemy natkę z pietruszki, sok z limonki oraz sok z cytryny. Następnie dodajemy jogurt oraz dowolne otręby. Wszystkie składniki dokładnie rozdrabniamy, rozdrabniaczem dokładnie miksujemy. Gotowy koktajl przelewamy do szklanek i spożywamy bezpośrednio po przygotowaniu. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie www.deserek.tv. Do zobaczenia w kolejnym słodkim odcinku.